4 czerwca odbyła się trzecia edycja rowerowego Pucharu Reksia.
Serdecznie, szanowni Państwo, postaram się krótko. Gratuluję, że po raz trzeci w Bielsku Białej Puchar Reksia się odbywa. Bardzo się cieszę, że możemy tutaj być z autentyczną, prawdziwą mamą Reksia. Szanowni Państwo, kochane dzieciaki, życzę Wam dobrych zawodów. Wiem, że ta rywalizacja będzie mocna, ale na pewno będzie fair play, z uśmiechem i z radością.
Jak widać na załączonym obrazku, <laughs> jest bardzo dużo startujących, jak również kibiców, rodziców wspierających tych młodych zawodników. W tym roku do imprezy przystąpiło 250 zawodników. Sponsorzy chętnie współpracują z nami. Nie zawiedliśmy ich. Grupa Kęty z nami współpracuje od 10 lat. Sponsor numer 1, można powiedzieć. Także jesteśmy niezmiernie wdzięczni, jak również inni sponsorzy tutaj, którzy są, chętnie z nami współpracują.
Podczas wydarzenia Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Bielsku Białej wspólnie z Fundacją Grupa Kęty Dzieciom Podbeskidzia mieli okazję promować projekt Podziel się domem Bielsko-Biała na rzecz wsparcia pieczy zastępczej.
Tym razem mamy przyjemność spotkać się z Państwem na Bielskich Błoniach podczas imprezy trzeci rowerowy Puchar Reksia, gdzie mamy możliwość zaprezentowania naszego projektu Podziel się domem w nowej odsłonie. Nasz projekt jest wspólną inicjatywą Fundacji Grupy Kęty Dzieciom Podbeskidzia wraz z miastem Bielsko-Biała. I projekt, dla przypomnienia tylko powiem, powstał celem szerzenia idei rozwoju rodzinnej pieczy zastępczej w naszym mieście. Wszystkich Państwa, którzy byliby zainteresowani bliżej tematyką rodzicielstwa zastępczego, odsyłam na naszą stronę internetową www.podzielsiedomem.pl. Natomiast jeżeli ktoś zechciałby osobiście się z nami skontaktować, to zapraszam do nas, do biura, do Bielska, w Bielsku Białej na Plac Opatrzności Bożej 18.
Ja nazywam się Gabrysia.
Ja mam na imię Paulina i mamy jeszcze jedną siostrę. Nazywa się Kasia i w rodzinie zastępczej jesteśmy od 10 lat.
Wcześniej byłyśmy w domu dziecka w Kętach i później trafiłyśmy do rodziny zastępczej. Odkąd jesteśmy w rodzinie zastępczej, czujemy, że mamy kogoś, kto nas wspiera, że mamy rodzinę nową i jesteśmy bardzo przez nią kochane i jest bardzo fajnie.
Ja na co dzień pracuję w biurze rachunkowym Grupy Kęty i w weekendy studiuję.
Dobra. Ja studiuję w Krakowie na AWF-ie, na kierunku sport i trenuję lekką atletykę.